Laudetur Jezus Chrystus, witajcie kochani. Zapraszam Was do takich bardzo krótkich refleksji dotyczących Bożego Narodzenia. Będą one zawarte w takich trzech osobnych rozdziałach, a właściwie rozdzielikach. Pierwszy dzisiaj to proroctwo. W Księdze Rodzaju, to jest rozdział 3, werset 15, czytamy: Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, potomstwo twoje i potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Księga Genesis, wymieniając tylko niewiastę w proroctwie eschatologicznym, sugeruje, że matką Zbawiciela będzie dziewica. Tak mówią najstarsze komentarze do tej księgi. Dziewictwo jednak nie jest tutaj jedyną częścią całej tej historii, bo drugą częścią, równie ważną, jest niepokalane poczęcie tejże dziewicy. Skąd my to wiemy? No, trzeba pamiętać, że Ewa przed popadnięciem w grzech pierworodny, nasza pramatka, także była niepokalana. Ona także nie posiadała grzechu, przebywała z Bogiem w raju, mogła z nim obcować. Także razem z Adamem tam spędzali swoje życie w obecności Boga. Także umiejscowienie wspomnienia niewiasty tego proroctwa zaraz po historii grzechu pierworodnego świadczy o tym, że ta niepokalaność naszych pierwszych rodziców w jakiś cudowny sposób zostanie odzyskana. Oczywiście Księga Genesis tego nie wyjaśnia, ale tak wynika z kontekstu tego tekstu, a wiemy doskonale, że teksty biblijne tutaj czyta się w dużej mierze właśnie w kontekstach. No i stało się. Maryja, łaski pełna, kecharitomene, staje się nie tylko matką Boga, ale także, jak mówi błogosławiony Jan z Duns, Bóg w swojej wszechmocy pozbawił ją grzechu pierworodnego już w momencie poczęcia, aby stała się nie tylko godną oblubienicą Ducha Świętego, ale także wzorem człowieczeństwa, nową Ewą. Tak więc potomstwo niewiasty, Emanuel, Bóg z nami, z proroctwa Izajasza, jest ratunkiem dla całej ludzkości. Przyjdzie dokonać zbawienia, aby przywrócić nam utracony raj. I z tym optymistycznym akcentem zostawiam Was, abyście sobie o tym pomyśleli. Mater Dei, ora pro nobis. Trzymajcie się.